Już za chwilę rozpoczniemy trzeci dzień i zarazem ostatni festiwalu jazzowego Jazzonalia, ale taki festiwal to jest wiele tygodni, jak nie miesięcy pracy ludzi yy, od promocji, żeby to wszystko tak pięknie wyglądało i żeby każdy z was się dowiedział o festiwalu. Powiedzcie mi, jak to jest promować taki jazzowy festiwal, jak, jak jest, jeżeli chodzi o kontakt z artystami, yy, pomysł na cały ten content, żeby to wszystko działało, żeby ludzie wiedzieli, żeby to wszystko tak pięknie wyglądało.
Zadajesz trudne pytania, Marta. <laughs> Jak to jest? No, jakaś burza mózgów, no, od tego się nie da uciec, żeby to wszystko wyglądało dobrze, bo no, umówmy się, ktoś sobie coś wymyśli, ale ktoś inny na to spojrzy i stwierdzi, że no nie, to już było, albo idziesz w banał, zastanów się, czy to jest na pewno dobrze. Duża praca do wykonania, zarówno dla grafików, jak i dla nas, czyli tekściarzy, tak to nazwijmy. Zaczęliśmy promocję taką oficjalną pod koniec marca, ale my już pracowaliśmy dużo wcześniej, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Wtedy ogłosiliśmy program, ruszyła sprzedaż karnetów, a co do kontaktu z artystami, to Marta, no nie oszukujmy się, to ty powinnaś.
Właśnie, ja, ja tak udaję, jakbyśmy się nie znali, tak naprawdę wszyscy dobrze wiecie, oglądający, że my pracujemy na co dzień, działamy yy, i jestem backstage person, tak, ale to jakby waszym największym zadaniu jest ta promocja yy, i cały czas teraz działacie. Opowiedzcie o tym, co teraz się dzieje, bo tutaj cały czas się dzieje, jest studio, jest cały czas, ludzie wiedzą, co się dzieje na żywo dosłownie.
Dokładnie tak, no przez te trzy festiwalowe dni funkcjonuje we, w naszym foyer studio festiwalowe, które tworzymy wspólnie z portalem L M. Prowadzi je Iwona Krzyżak. Ja jestem takim lotnym reporterem, biegam między garderobami, foyer, salą widowiskową, tutaj klubokawiarnią, gdzie jesteśmy. Relacjonujemy na żywo to, co się dzieje, rozmawiamy z publicznością. Mamy też kilka materiałów nagranych wcześniej, które puszczamy między innymi z tobą właśnie z tych, z tych garderób. Ba- bardzo tak, tak, tak fajnie nam się gadało, że musieliśmy to pociąć na trzy, trzy części, żeby się to fajnie mie- mieściło w tym scenariuszu, który mamy. Iwona ma bardzo fajnych gości, i artystów, i menedżerów, i fotografów, ludzi związanych i z naszą instytucją, i, i z jazzonaliami, więc w zasadzie przez te trzy festiwalowe dni, każdego dnia w trzech blokach robimy takie studio. Myślę, że wychodzi nam to całkiem nieźle. Podziękowania bardzo duże dla Emilii.
No właśnie chciałam przejść, bo ty jesteś na pierwszej linii frontu, ale bez tego człowieka naprawdę praca studia transmisyjnego niewiele znaczy, bo to jest człowiek, który tak samo jak ja jest na backstage'u, pilnuje, z słuchawką w uchu, działa cały czas, czy, czy wszystko technicznie jest sprawnie. Emilia, jak to, jak to wszystko się odbywa?
Kochani, przeceniacie mnie.
Ale to studio, to studio nie wyszłoby, gdyby nie ta fuzja, to połączenie nas wszystkich. Jest świetna dziennikarka, są świetni operatorzy, wspaniały mój kolega Bartek czuwa nad wszystkim. No i tak jak wspominaliśmy, w ogóle promocja trwa cały czas podczas festiwalu, to nie tylko działania przed wydarzeniem, ale w czasie festiwalu gromadzimy dokumentację fotograficzną, żeby nasza publiczność mogła zobaczyć siebie na zdjęciach, artystów na zdjęciach, wrzucamy je na sociale. No i właśnie to się tak toczy. Myślę, że po Jazzonaliach też trochę promocyjnej roboty będzie.
Cały czas jest promocyjna praca, cały czas wszyscy działamy, a my w tym momencie, ja mogę tylko jedno powiedzieć, Opener może pozazdrościć yy, nam, ekipy promocyjnej, na pewno Opener i wszystkie festiwale, od Glastonbury jeszcze. A my tym miłym akcentem zapraszamy, bo już się spieszymy, zaraz zaczyna się koncert Stanisław Sojka i yy, Big Band yy, Szkoły Muzycznej w Koninie. Zapraszamy. Ostatni dzień festiwalu Jazzonalia i specjalny gość, bo pierwszego dnia rozmawiałem z Michałem Hołką, autorem tego wspaniałego słuchowiska o Tomaszu Stańko, a dzisiaj jest ze mną ktoś specjalny, kto tutaj tworzył, współtworzył muzykę, ale czy coś możesz więcej mi powiedzieć o tym słuchowisku z, ze swojej perspektywy zupełnie?
No tak, nie, żałuję, że nie mogłem być na całym festiwalu, ale pamiętam, jak kilka lat temu występowałem tutaj z moim zespołem S K U B I i Tomek Nowak Quartet. Cieszę się, że mogę wrócić chociaż na jeden dzień. To znaczy, ja poddałem taki pomysł Michałowi, z którym już wcześniej robiliśmy spektakl o życiu i twórczości Haliny Poświatowskiej. I też jesteśmy sąsiadami, mieszkamy blisko siebie, więc często na przykład Michał przychodzi z psem i zaczynamy jakieś dyskusje. Ja zafascynowany bardzo muzyką Tomasza Stańko i też jako rodowity rzeszowianin, czujący taką więź z ludźmi, którzy pochodzą z Rzeszowa, starałem się zawsze jakoś jeszcze jako, też jako dziennikarz muzyczny, również jako twórca, promować twórczość i osobę Tomasza Stańko. Miałem przyjemność z nim rozmawiać wiele razy, w sensie przeprowadzać wywiady. Swego czasu pojawił się pomysł nadania Tomaszowi Stańko tytułu honorowego obywatela miasta Rzeszowa. To też się udało. Później był hejnał. Tak krok po kroku Rzeszów coraz bardziej, można było, można powiedzieć, przypominał sobie i coraz bardziej był dumny z tego, że Tomasz Stańko urodził się w Rzeszowie, kilka lat mieszkał. No i już, już po śmierci pana Tomasza również różne formy upamiętniania jego życia i twórczości kultywujemy w Rzeszowie i właśnie jedna z tych form to, to słuchowisko Istnienie Poszczególne. Wiedziałem, że Michał zrobi to świetnie. Podsunąłem mu jakieś tam materiały. No a moim zadaniem było Zorganizowanie muzyków do oprawy muzycznej tego słuchowiska. Zdecydowałem się zaprosić kolegów, którzy są bardzo kreatywni i potrafią współpracować w czasie rzeczywistym i reagować na Michała sugestie, bo też znałem już model pracy z nim, typu takie sugestie, że a propos klimatu, a propos koloru muzyki, pewnych emocji. No i się nie pomyliłem. Piotr Lemańczyk na kontrabasie, Michał Szkil na fortepianie, Dawid Fortuna na perkusji, Tomasz Nowak na bębnach. Współpracujemy ze sobą. Wiedziałem, że świetnie sobie poradzą. Poradzili sobie. Ja dołożyłem mały komentarz liryczny gdzieś tam w dwóch miejscach i w zasadzie to jest wszystko.
I w zasadzie nawet teraz ludzie właśnie schodzą z ostatniego koncertu jazzonaliowego. Zaraz kończymy, ale nie kończymy, bo ty zaraz przenosisz się do naszego kina konesera, gdzie odbędzie się specjalne spotkanie z wami i ostatni raz podczas festiwalu będzie można zobaczyć słuchowisk, wysłuchać słuchowiska Istnieje poszczególnie. Także zapraszamy serdecznie. Cieszmy się jeszcze ostatnimi chwilami tego wspaniałego festiwalu.
Lecimy na spotkanie.
Trzeci dzień festiwalu Jazzonalia już można powiedzieć, że w jakiś sposób zakończyliśmy, bo wasz piękny koncert Szkoły Muzycznej zespół składu Big Band ze Stanisławem Sojką. Wy już macie wiele lat, już graliście z wielkimi, z wielkimi naprawdę twórcami. Jak to jest zawsze? Jak wy się przygotowujecie? Jak wybieracie sobie tego człowieka? Jak to wygląda? Bo, bo to wygląda, jakbyście naprawdę miesiącami próbowali, a ja wiem, że ten czas jest bardzo krótki na te próby, prawda? Żeby to wszystko tak wyglądało pięknie jak dzisiejszego wieczoru.
To prawda. Dobór takiego artysty, któreśmy zaprosić do wspólnego grania i przygotowanie koncertu z nim, to jest pewien proces, który zaczyna się dużo wcześniej, bo to wcale nie jest łatwe znaleźć kogoś, kto śpiewa z Big Bandem, odpowiedni repertuar, który moglibyśmy wspólnie wykonać, ale też jakby celujemy w takich artystów, którzy mają z jazzem dużo wspólnego albo tylko się tym zajmują. No, dzisiejsza gwiazda, no to tak jak już powiedziałem wcześniej, to jest ikona polskiej muzyki jazzowej, rozrywkowej i, i akurat z tą osobą nie było zbyt trudno jakby znaleźć wspólny język. Oczywiście przygotowanie repertuaru to rzeczywiście był jakiś tam czas, który trzeba na to poświęcić. Później przygotowanie swojego repertuaru i praca z artystą to jest bardzo najprzyjemniejsza rzecz. Są tacy artyści, którzy uwielbiają próbować i te próby są dla nich jakimś takim spełnieniem, a koncert no, jakimś finałem, czasami wcale nie najważniejszym. No w tym przypadku inaczej, bo tutaj rozmawialiśmy, że dla pana Stanisława Sojki akurat granie koncertów. To jest ten moment, kiedy jakby w sposób dodatkowy jego ekspresja wzrasta, lubi kontakt z publicznością i spełnia się bardziej w tej sytuacji. Ale wczorajsze popołudnie było bardzo miłe. W takiej serdecznej, przyjacielskiej atmosferze, atmosferze rozmawialiśmy o muzyce, graliśmy, cyzowaliśmy pewne rzeczy, więc była to taka przyjemność. I każdego roku tak jest, choć każdego roku jest to zupełnie coś innego, dlatego że każdy z muzyków, każdy z wokalistów ma swoje przyzwyczajenia, upodobania i każdy jest po prostu inny i do, z każdym rozmawia się inaczej, choć na ten sam temat i jakby w ten sam sposób.
No to ja już się zastanawiam, co na tą piękną rocznicę w przyszłym roku przygotujemy wszyscy razem, co Big Band przygotuje. Panie Krzysztofie, bardzo, bardzo dziękuję za tę rozmowę, za ten piękny koncert. No i cóż, możemy chyba wspólnie już w tym momencie zaprosić za rok w te piękne, najpiękniejsze majowe wieczory. Spotkajmy się z jazzem. To będzie wtedy trzydzieści lat festiwalu Jazzonalia w Koninie, a Big Band wierzę, że zaprosi kogoś naprawdę wielkiego i to będzie y, po prostu cudowny koncert, który jak zwykle zakończy nasz piękny festiwal.
Yy, tak, myślę, że to będzie ciekawy koncert. Oczywiście w tym momencie nie mam pojęcia, co to może być, z kim zagramy. Natomiast też yy, oczekuję na ten koncert yy, z taką, z takim utęsknieniem i sam lubię niespodzianki, więc rozmowy na temat tego, co będzie za rok, zaczniemy już od jutra.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.